W takich małych czołgach. Zawodowo. Drodzy Państwo, Maciej, Rycerze Pogranicza, Keton, Bractwo Zamku Grodno. Poczynajcie.
Palce do przodu, Aketo!
Jest punkt. 1 na. Dwóch sędziów musi przyznać, że było trafienie.
Ta łapka zaraz pójdzie.
Jest.
Ile jest?
W tym wypadku 1-1. Przyznajemy za trafienie. Następny. 2-1 dla Ketona do 5. Brawo. Dla Ketona punkt za trafienie bezpośrednio w głowę.
Też była.
Było trafienie.
Stop, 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 stop. Wyjaśnijmy ostatnią sytuację. Trafiony, tak?
Trafiony w plecy.
Dobra, 3-1. Oj, upadek miecza. Aketon pozwala podnieść przeciwnikowi miecz. Brawo dla Aketona, brawo. 4-1, upuszczenie miecza. Cios był bezpośrednio. 5-1, brawo, zwycięża Aketon, Bractwo Zamku Grodno. Brawo dla Macieja z Rycerzy Pogranicza. Maciek wie, jak wyglądają klacze i po prostu stwierdził, że odda pole. Brawo, brawo dla obydwóch, zapraszam.